Witajcie ponownie, z tej strony Meldziowski i to jest już trzeci poradnik, yy, gdzie mu, no po prostu omawiam wszystkie perks, więc rozsiadnijcie się wygodnie, a mi co jak zwykle, co mi zostało to czy, no po prostu opowiadać. A więc tak, na czternastym miejscu jest Vagabond. Jako aktywność, aktywna zdolność to jest Nomad Blade Kiro. Wymachuj Kiro przed siebie. Wykonywanie, wykonywanie wrogów za pomocą Kiry daje jeden tok do dog tok. E, przytrzymaj, aby wymienić dogtogi na zdrowie. Jest tylko jeden, jedna rzecz, która pozwala przetrwać samemu. Wziąć sprawy w swoje ręce, bez względu na koszty. Jako wadę to jest zmniejszona maksymalne zdrowie, czyli masz e, osiemdziesiąt pięć H P <clears throat> i zmniejszona obrona. Natomiast pros, czyli plus, no plus, to jest e, zwiększona prędkość huśtawki w walce wręcz, szybsza prędkość ruchu i zwiększona, i zwiększone obrażenia w walce wręcz. No więc tak, em, na razie to sam, e, samą, samą Kirę, no nie będę korzystać na razie z niej, bo no, mm, skorzystam wtedy, kiedy będzie potrzeba, czyli przy, jak nadejdzie fala, bo wtedy mam zamiar e, przedemonstrować, e, no i pokazać wam, jak to działa. Więc e, mam nadzieję, że do tej, do e, rozpoczęcia burzy, burzy przetrwam. Jak sami zauważyliście wtedy na mój strój, jeżeli w ogóle zauważyliście, e, jestem Japończykiem. No i chyba będzie dobrze. Na razie tylko no, daję do mm, jako złom te wszystkie rzeczy. Bo kto wie, może zdążę aż, może zdążę nawet, żeby zrobić coś. Jeżeli w ogóle zdążę. A, nie zdążę. Dobra, muszę się pośpieszyć.
A no tak, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jeżeli nie wiecie, e, to taka ciekawostka, jak się wciśnie N, to można robić emot, można zrobić jakąś emotkę. Na przykład daję teraz, dałem teraz sześć. Emotkę sześć, czyli po prostu wskazuj, no, wskazując, żeby na przykład tam pójść. No jak sam wi-, sami widzicie, wyjmuję taką jakby katanę. O, cię panie! O cię panie, dosyć sporo damage'a mi zadał. Ale jak sami widzicie, za każde zabójstwo dostaję jeden dog talk i jak przytrzymam F, to, to mnie leczy. Chociaż teraz to tak słabo mnie to uleczyło. Może dam radę się uleczyć teraz. Tak, udało mi się. Zdążyłem. Chociaż te, te, teraz użyłem miecza, ale te, no, tego to... No. Dog, dog. Tym, tą kataną. No i cóż. Jak na samą katanę to dosyć e, dobra jest, bo dobry damage za, może zadać. No i dodatkowo zawsze może uleczyć cię. Ale nie może uleczyć... A dobra, nie chciałem zrobić żart, ale nie, nieważne. I na miejscu piętnastym jest Łazarz. E, jako aktywna e, zdolność to jest urządzenie Arctic N C U. E, wystrzel naładowaną e, nanitem e, śrubę, śrubę, która może uratować życie. Uderzenie e, drużyny otrzyma premię Łazarza, a trafienie wroga zostanie zszokowane, czyli po prostu wróg, no, zostanie na chwilę e, oszołomiony. Po prostu tak jakby ktoś e, poraził go paralizatorem. Jako wady to jest rzuć broń dystansową e, na obrażenia, czyli po prostu jeżeli ktoś cię zaatakuje, to a masz wtedy broń, no to po prostu upuścisz ją. Wolniejsze przeładowanie, zmniejsze, zmniejszona obrażenia e, w walce wręcz. A jako plusy to jest zwiększone maksymalne zdrowie, zwiększono maksymalne zdrowie i odporność na krwawienie. To drugie to jest, to jest dobre, bo po prostu no, nie trzeba, nie musisz się wykr-, no, po prostu się nie wykrwawisz.
Jeżeli w ogóle nie będziesz miał krwawienia. <clears throat> No i normalnie za chwilkę wam to przedemonstruję, tylko poszukam jakiegokolwiek wroga, żebym mógł to pokazać. O, tutaj. Eee! Nie, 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 nie. Tylko nie jaka... Mogę, mogę z jakimkolwiek, tylko na pewno nie z gościem z A K czterdzieści siedem. Z tym gościem nie mam zamiaru. Bo on jest zbyt potężny. Dobra, może ten... Zaraz. Jezus Maria. Gość mi jumpscare'a zrobił dosłownie. Gdzie jest snajper? No, to normalnie wygląda tak. Teraz się uleczyłem, ale ten, tamta została na chwilę oszołomiona. I mam teraz złamaną nogę, ale i tak e, mogę biegać, bo no. Mm, no. W, mm, użyłem po prostu tej takiej fajnej rzeczy. Witam. Nie no, ale to chyba nie... Chociaż to jest dosyć dobre, ale to chyba nie może zabić. Więc... Nie wiem. Może... Nie wiem, czy da, trudno mi powiedzieć, czy to jest plus czy minus. <laughs> Ale cóż, trudno. Znowu popełnię samobójstwo. Jak sami zauważyliście, chyba... Mm, dodatkowo teraz miałem... E, włosy z, e, z gry Postal, więc jeszcze taki jeden easter egg. Dobra, na miejscu szesnastym, zaraz, e, a tak, chyba tak, jest Berserker. E, jako aktywna, no, aktywna zdolność to jest serum klęski. Po wstrzyknięciu uzyskujesz zwiększone obrażenia do, od ataku, e, szybkość i żądzę krwi. Czas trwania zwiększony w przypadku zabójstw i poprawiania e, zmęczenia na końcu. Jako wady to jest znacznie zmniejszona e, kontrola odrzutu, znacznie zmniejszona e, celność ognia e, <clears throat> biodrowego, zbierz mniej amu-, zbierasz mniej amunicji. E, a plusy to jest zwiększona, zwiększone obrażenia w walce wręcz, zwiększona odporność na, obraże-, na obrażenia, e, nie można złamać. Tego to ja nie wiem nawet o co chodzi z tym nie można złamać. I wytyczając ścieżkę przez nieustającą, nieustające bitwy, wierzysz, że przetrwanie polega na pokonaniu wszystkiego w pojedynkę, bez względu na szanse.
A nie, czemu wybrałem? A dobra. Już zaraz wam przedemonstruję dodatkowo, jak działa samo serum. Serum siły. W skrócie jest dosyć dobre, bo właśnie dzięki niemu masz, zadajesz więcej obrażeń, ale minus jest taki, że e, po danym czasie mm, działania serum, jak się właśnie skończy, to no po prostu masz, można powiedzieć, zanik mięśni, po prostu o wiele mniej damage'a zadajesz niż e, normalnie, nawet bez e, wstrzyknięcia e, zasz, e, te, no, tego zastrzyku. Co? O ty! Nie ma! No jak sami widzicie, tak właśnie tak działa e, ten zastrzyk. Potem, jak sami widzicie, mam kreskę z, no, w postaci ręką takiej umieśnionej i że i dodatkowo mm, strzałka w dół, czyli właśnie mam, mm, można powiedzieć, jestem słabszy e, po, po, po czasie, właśnie od wstrzyknięcia. Od razu poczekam na kiedy będzie, mm, no. Um, no, fala, bo po prostu jeszcze pokażę wam, no, przy wrogach. A, dobra, może jednak nie. Dobra, chyba umrę. Tak, umrę. Dobra, więc dodatkowo tak, e, no, działa burza, jest strasznie toksyczna. Na siedemnastej liście, na naszej, na siedemnastym miejscu na naszej liście jako perk jest Immolator. Jako aktywna zdolność to jest jednostka płomienia chaos. Imo, imoluj wszystko wokół siebie. E, przytrzymaj, e, aby przygotować e, O V F T, zapalając e, wrogów. Więcej przegrzania zwiększa obrażenia w walce wręcz. E, I prze, nie przegrzewaj się w pełni.
Przeklinając wszystkich jako nieczystych, e, stanowczo stoisz, że jedynym sposobem na przetrwanie jest zapalenie pochodni na wszystko, co jest niemiłe, niemile widziane. Jako wady to jest niemożność e, wycelowania broni dystansowej i wolniejsze przeładowanie. Jako e, plus to jest odporność na spalenie, zwiększona, zwiększone obrażenia e, w walce wręcz. Od razu jak, jak przy każdej, przy każdym perk, e, no, przedemonstruję wam. Dobra, a więc tak, najpierw poszukam jakiegoś wroga.
Warning. You are now leaving the safe area.
O Boże. Już mam zadyszkę. Dodatkowo jak się pod... E, to wygląda tak, że tak. Jak się... No i możesz, e, jak atakujesz bro, no, rękami lub bronią białą, to no, podpalasz innych. Natomiast dodatkowo jak strzelasz, jak strzelasz do innych, to też e, podpalasz. Dodatkowo jak przytrzymasz, to możesz podpalić innych, ale dodatkowo jeżeli e, za bardzo przegrzejesz, to się podpalisz. Tam na, no, tam na dole był właśnie post, no, napisane, pokazane procentowo, ile jest procent. I jeżeli będzie na sto procent, to wtedy się, no, po prostu umrzesz, bo ten zbiornik się przegrzeje po prostu i się podpalisz. No i to powoduje śmierć. Dobra, na miejscu osiemnastym jest Władca. Jako aktywna zdolność to jest rytualny sztylet Cytereon. Cytera, Cytereon. Rzuć przeklęty sztylet, który rzuci klątwę na pobliskich wrogów. Może być użyty poza e, czasem odnowienia poprzez wykonanie upo, Puszczania krwi. Wierzysz w naprawdę o sile wyższej, która poprowadzi cię nie tylko do przetrwania, ale także do prawdziwego oświe- oświecenia. Jako minus to jest zmniejszono, zmniejszono obrażenia w walce wręcz i zmniejszona prędkość ruchu, natomiast plusy to jest zwiększono maksymalną wytrzymałość i przeklęty sztylet. No więc takie tylko plusy są jedynie. Dobra, okej. Um, chwilę, niech gdzieś, no właśnie pójdę mm, gdzieś do, wro-, do jakichś wrogów, żeby przedemonstrować.
Warning, you are exiting the safe area.
U, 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 nie, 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 nie! Damn! Jezu, to mnie trochę przestraszyło sobie. Dobra, więc tak, to wygląda tak, jak masz nóż, sztylet, rzucasz, dodatkowo nie trzeba, nie musisz czekać, bo właśnie tak jak sa-, w ogóle poka-, pokazano, możesz się poświęcić w taki sposób i wtedy tracisz dziesięć H P. Zaraz umrę. Zaraz um-, Aaaa. Gin. Dobra. A więc tak, tak wygląda przeklęty. Jak sami widzicie, ma nóż i nie ma nóg, lewituje. Dodatkowo jak wciśnie się Q, to no, od razu też jak pchniesz, to masz ten nóż. Gin. Dobra, udało mi się tym razem też, chociaż mam już mało H P. Napoję się od razu i się najem. I od razu chciałbym zobaczyć, e, co się stanie, jeżeli... Po pierwsze, czy trafię. I od razu chciałem sprawdzić, co się stanie, jak, e, no, poświęcę się. A, dobra, teraz zauważyłem, że daje, daje tylko pięć, że tylko pięć H P, dobra, myliłem się. Ale jak mówiłem, chciałem zobaczyć, co się stanie, jak, no, E, gdy się zajdzie całkowicie. A, okej, czyli w taki sposób zginę. Tak samo jak, e, no, przy, e, no, przy tym gościu, który, e, no, przy apostole, który jeżeli, no, zbyt często będzie wyjmować tą taką rękę jakby. Dobra, jeżeli do teraz do was, no, dotrwaliście razem ze mną, to no, brawo. I naszym przedostatnim perkiem to jest Blask Umysłu. Jako aktywna zdolność to jest prototyp M D K jeden L R E, osiem, sześćdziesiąt osiem. A więc tak, uwolnij przed sobą e, pająka Mind Killer. Przytrzymaj, aby rzucić, e, za, z, aby rzucić. Zaczaśnie się i nawróci rannych wrogów. Mm, trzy ładunki ma się tylko. I wierzysz, że intelekt i rozum są jedynym sposobem na prawdziwe przetrwanie. Bez planowania i wyprzedzenie, z wyprzedzeniem inni, inni są zgubieni. No i wady to jest zmniejszona kontrola odrzutu, zmniejszona e, obrona. Natomiast plusy to jest szybsza e, prędkość ruchu, faster shoulders, nadal nie wiem, co to jest, obniżone koszty tworzenia. Czyli tam chyba po, nie potrzebujesz aż tak dużo e, złomu, żeby... Mm, <clears throat> mniej złomu potrzebujesz na stworzenie jakiejś e, broni. <clears throat> Ale nie wiem, bo nigdy tego nie zauważyłem, prawdę mówiąc. Dobra, okej, tak jak zwykle poszukam jakiegoś wroga.
You are now leaving the safe area.
Ze wszystkiego teraz będę korzystać. Dobra, mam jeszcze... A, zdążę. O, właśnie. To wygląda tak, że się wierca do głowy najprawdopodobniej aż do mózgu i za pomocą tego kontroluje.
No giń. Dobra, zginę i tak zaraz. Dobra, żegnaj okrutny świecie. I dobra, naszym ostatnim perkiem to jest przeklęty. Jako aktywna zdolność brak tego. Skażany i przeklęty. To jest dla tych, którzy szukają wyzwania. Skażany i przeklęty, straciłeś wszystko. Jedyną drogą naprzód jest przetrwanie, gdy wszystko jest stracone. To jest chyba najgorszy perk, jak, jaki można k- korzystać. To jest, w ogóle ko- korzystanie z tego to są tortury. Wady to jest zmniejszone, z-, zmniejszone zdolności bojowe, zmniejszone zdolności ruchowe, głodny, no czyli po prostu staje się szybciej głodny, brak dostępu do urządzeń panują, pom-, do urządzeń, do urządzeń pomocniczych. Jedyny plus to jest nie cierpi z powodu moralnej śmierci, czyli jeżeli ktoś zginie, to po prostu on, jemu to nie przeszkadza. Jemu to nie przeszkadza po prostu. Ach. Charakterystycznym jest to, że ma po prostu kajdanki. Jak sam widzicie, sami widzicie, jestem, jestem wolniejszy.
Now leaving the safe area.
A i do te, teraz dopiero zauważyłem, bo ta, mówię, ja prawie w ogóle tym perkiem nie korzystałem, bo to jest śmieciowy. E, zauważyłem, że od razu jak startuję, to jestem już głodny i spragniony. Dobra, jedynie co mi zostało, to się zabić. Dobra. No to cóż, to tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No a cóż, no i cóż. E, nie zas-, chyba, chyba zrobię jeszcze jeden odci-, jeden film. Teraz z sprzętu, pomoc, z narzędzi pomocniczych. No a cóż, do zobaczenia. Cześć.